Cześć Wam, witam Was serdecznie na moim kanale, tutaj Józek SQ9JJX. W ostatnich odcinkach pokazałem Wam odbiornik z bezpośrednią przemianą częstotliwości na pasmo 80 metrów. Przedstawiłem Wam urządzenie, które działało, tylko było zbudowane na płytce takiej prototypowej breadboard. Następnie przedstawiłem Wam schemat, w jaki sposób to urządzenie działa oraz przedstawiłem Wam płytkę drukowaną zaprojektowaną w KiCadzie. Dzisiaj przedstawię Wam tą płytkę drukowaną wykonaną właśnie metodą żelazkową. Zobaczcie, ona już jest. Tak naprawdę kręcę ten odcinek już kilka dni i to, co zobaczycie za chwilę, powstawało przez dłuższy okres czasu. Przepraszam Was bardzo, że ten odcinek będzie taki długi, ale nie jestem w stanie pokazać tego krócej. Już przycinałem odpowiednie sekwencje, ale nie da się krócej. Przepraszam Was bardzo, że nie było mnie przez pewien czas. Nie pojawiły się żadne nowe filmy, ale wyjechałem sobie na wakacje w tym czasie. Zresztą zobaczcie sami. Wiem, tym widokiem można się napawać godzinami, ale nie mamy tyle czasu. Obawiam się, że ten odcinek i tak będzie jednym z dłuższych. Mam nadzieję, że nie będzie nudny, ale może być dość długi, dlatego uzbroicie się w cierpliwość. Dzisiaj powiem, pokażę Wam, jak trawić płytki drukowane w domu. W jaki sposób można je po prostu wykonywać. Do tego celu będzie nam potrzebny wzór płytki. W ostatnim odcinku pokazałem Wam, w jaki sposób zaprojektować można taką płytkę w programie KiCad. Tutaj widzicie, mam już wydrukowany wzór płytki na takim papierze z czasopisma. Mam takie ulubione czasopismo, z którego korzystam, które bardzo dobrze mi się sprawdza do trawienia takich płytek. Bardzo dobrze się ten toner odkleja od kartki papieru i przykleja na laminat. Akurat ja mam już sprawdzone swoje metody. Każdy musi tak naprawdę do tego sam dojść. Musicie spróbować znaleźć sobie jakiś... Można zastosować papier kredowy, on jest trochę grubszy, trochę dłużej się rozmacza. Dlatego właśnie stosuję tego typu papier, ponieważ on jest cieniutki i po 10-15 minutach w wodzie praktycznie odpada od tej płytki, jak już się namoczy. Papierem kredowym jest trochę gorzej, on się trochę dłużej odmacza.
Co będziemy potrzebowali? Potrzebujemy jeszcze bazę do płytki, czyli potrzebujemy to, na czym będziemy trawili. Czyli mamy tutaj laminat szklano-epoksydowy pokryty z jednej strony miedzią. Akurat dzisiaj będziemy trawili płytki jednostronne. Pokażę Wam kiedyś, jak trawić płytki dwustronne. Nie jest to wcale trudniejsze. Może trochę trudniejsze, ale nie jest to jakieś takie, nie jest to coś, czego się nie da zrobić w domu. Ale dzisiaj zajmijmy się może płytkami jednostronnymi. Laminat szklano-epoksydowy pokryty miedzią. Oczywiście trzeba go odpowiednio przyciąć, tak żeby pasował do naszej płytki drukowanej, którą będziemy zaraz trawili. Co będziemy jeszcze potrzebowali? Będziemy potrzebowali papier ścierny. Tu mamy akurat papier 80. Taki gruby papier, to chyba będę robił jakieś meble. Nie, nie, nie martwcie się. Po przycięciu płytki, krawędzie płytki należy sfazować po to, żeby właśnie nie nastąpiły jakieś tutaj jakieś problemy przy przyprasowywaniu. Trzeba ładnie sfazować te krawędzie i właśnie do tego wykorzystamy taki gruby papier. On tylko do tego będzie potrzebny. Potem pomożemy sobie jeszcze, tutaj mam 120, 120 sobie pomożemy, żeby ładnie to już tam, żeby ta powierzchnia była w miarę gładka. Natomiast zanim będziemy przyprasowywać ten wzór płytki, musimy wypolerować tą powierzchnię tej płytki za pomocą papieru ściernego wodnego. Najlepiej, żeby to był papier wodny. Ja stosuję zazwyczaj papiery, tu mam akurat 360. Może jest trochę za gruby, ale ten pierwszy szlif można nawet wykonać taką 360. Potem można sobie pomóc jeszcze jakimś papierem, na przykład 1000, żeby ładnie wygładzić tą powierzchnię. Czasami lepiej nawet zacząć od tysiączki, żeby nie zrobić sobie za dużo rys na powierzchni płytki. To pozwoli nam usunąć tą taką zoksydowaną powierzchnię płytki. Na powierzchni płytki zawsze powstaje taka warstwa, na którą po prostu działają warunki atmosferyczne i ona zawsze jest taka utleniona. Dlatego trzeba ją zeszlifować po to, żeby te chemikalia, które będziemy stosowali do trawienia płytek, miały lepszy dostęp do powierzchni płytki, żeby się po prostu płytka szybciej trawiła, żeby w ogóle się wytrawiła. Bo niektóre materiały, niektóre te związki chemiczne powodują, że nawet nie dają im rady te substancje chemiczne, które będziemy tworzyli, które będziemy stosowali do trawienia płytek. O właśnie, o substancjach miałem jeszcze powiedzieć. Jakimi substancjami się będziemy posługiwali? Ja stosuję zazwyczaj chlorek żelaza. Chlorek żelaza. Jest to substancja powszechnie dostępna w sklepach elektronicznych, chociaż ostatnio częściej jest dostępny nadsiarczan sodowy do trawienia płytek właśnie.
Nadsiarczan ma tą wadę moim zdaniem, że on pracuje w dużo wyższych temperaturach, w temperaturze od 40 do 50 stopni. Natomiast chlorek żelaza pracuje właściwie w każdej temperaturze, tylko jak jest chłodniej, to trochę dłużej zajmuje nam trawienie płytek, dlatego dobrze jest podgrzać go. Ale jak go podgrzejemy, to taką płytkę możemy wytrawić w 5-10 minut, dlatego czasami lepiej podgrzać te chemikalia. Zauważcie, nie wiem, czy to było widać wcześniej, jak Wam tu pokazywałem te buteleczki. Zobaczcie, tu mamy rysunki, które nam mówią o tym, że to są materiały niebezpieczne. Materiały niebezpieczne. Nadsiarczan sodowy jest dobrym utleniaczem pożarów, może powodować uszkodzenia płuc i w ogóle jest materiałem niebezpiecznym. Natomiast chlorek żelaza jest materiałem niebezpiecznym i substancją żrącą. Dlatego zresztą nadsiarczan sodowy też nie jest bezpiecznym materiałem. Dlatego po pierwsze trzymamy to daleko od dzieci, to jest podstawowa sprawa. Ale sami też uważamy na siebie, dlatego podstawowa sprawa, ochrona oczu, czyli okulary oraz ochrona skóry w postaci rękawiczek gumowych. Wiem, teraz pewnie większość ludzi, którzy trawią płytki drukowane codziennie, może nawet myślą sobie, co ten gość opowiada, że nie są takie substancje żrące, żeby tam komuś rękę upaliło. No oczywiście, że nie są to substancje, które powodują, że na przykład jak włożę rękę do chlorku żelaza, to mi ta ręka spłynie i zostaną tylko kości. Tak nie będzie. Tak nie będzie, ale ja już się tego nauczyłem. Będzie tak, że tak naprawdę nic się nie stanie prawdopodobnie. Ale po pewnym czasie się okaże, że jednak ten naskórek naszych rąk został uszkodzony. Została naruszona jego struktura i na przykład skóra będzie bardzo wyschnięta. I w moim przypadku na przykład tak się dzieje, że czasami nawet dochodzi do uszkodzeń skóry, pęka mi skóra na palcach i to jest po prostu... Wtedy wiem, pamiętam, o, trawiłem płytki już 2 tygodnie temu i dalej się nie chcę goić. Uważajcie na siebie i ja Wam dobrze radzę. Rękawiczki i okulary. To jest ważne. A w jaki sposób przeniesiemy ten wzór płytki na powierzchnię płytki? Zrobimy to w ten sposób, że po prostu przyprasujemy ten wzór na powierzchnię płytki za pomocą żelazka. Nie wiem, czy to było widać jak Wam wcześniej pokazałem, ale zobaczcie, to jest lustrzane odbicie tej płytki. Lustrzane odbicie, więc jak przykleję to na powierzchnię płytki i przyprasuję, to będę miał dopiero prawidłowy wzór. Zobaczcie, tu może być widać, a może nie. Napisy są od tyłu w lustrzanym odbiciu, dlatego właśnie Że musimy to dopiero przyprasować. Ja stosuję żelazko, najnormalniejsze w świecie żelazko. Zawsze stosuję największą temperaturę. To musicie przećwiczyć. Każdy musi spróbować wytrawić kilka płytek, żeby wiedzieć, jaką to robić temperaturą. To jest kwestia wyczucia i kwestia takiego doświadczenia. Parę płytek trzeba po prostu spróbować wytrawić. Jeżeli się nie uda przyprasować za pierwszym razem takiego wzoru, to się nie przejmujcie. Zobaczcie, ja wydrukowałem sobie od razu trzy takie wzory. Trzy takie wzory po to właśnie, żeby nie biegać tam na górę do drukarki i drukować kolejny, na przykład jeden wzór, bo mi się nie przyprasował. Myślę, że to jest dobra praktyka. I dobrą praktyką jest również wydrukowanie takiego wzoru i tego samego dnia przyprasowanie. Nie trzymajcie tego gdzieś tam byle gdzie, bo jak tutaj się jakiś pył pojawi na powierzchni, to może się to nie przyprasować później. Dlatego dobrze to zrobić tego samego dnia. Żelazko również dobrze by było, żeby było dedykowane do trawienia płytek, ponieważ może się zdarzyć taka sytuacja, że ten toner gdzieś tam nam się przyklei tutaj również do powierzchni żelazka. No i niestety jak później będziecie prasować sobie koszulę, to może się okazać, że ten toner, <laughs> pewnie się tak okaże, że toner z powierzchni żelazka przyklei się do koszuli. No i już jest po koszuli. Wiem coś o tym, bo ja jedną taką koszulę sobie zniszczyłem, całkiem fajną. Nie da się tego już wyprać, niestety. Chyba że jakoś odprasować, ale nie wiem, ja nie znam takiego sposobu. Dobra, dość tej paplaniny. Zabierzmy się teraz do pracy. Dlatego zacznijmy. Ok, teraz zajmiemy się trawieniem płytek. Jak widzicie, nie jestem w stanie zapewnić Wam ładnego tła przez cały czas w tym odcinku, ponieważ znajdujemy się w garażu i po prostu tu jest tak, jak jest. Na górze wisi sobie rower, z tyłu widzimy regały, gdzie trzymam sobie różne dziwne rzeczy. Natomiast to, co jest dla nas najistotniejsze, znajduje się teraz tutaj na biurku. Tutaj na biurku właśnie znajdują się najważniejsze rzeczy. Przycięta płytka. Oszczędzę Wam tego przycinania płytek. Każdy wie, jak użyć po prostu piłki do metalu, więc myślę, że tu akurat mogę zrobić wyjątek. Skrócę trochę ten odcinek, ponieważ on i tak zapowiada się na dość długi odcinek. Biorę ten papier 80, o którym mówiliśmy wcześniej, i fazuję Fazuję te krawędzie płytki. Zobaczcie, po przycięciu płytki niestety pojawiły się tutaj zadziory. One spowodują, że ta płytka jest nierówna. Jak popatrzymy na nią, ona na brzegach tutaj jest trochę bardziej wypukła niż wewnątrz. To spowoduje, że jak będę prasował tym żelazkiem po powierzchni płytki, to nie dotrę do tej krawędzi. Nie będzie się dało tutaj przyprasować tonera na samej krawędzi płytki. Musimy to zeszlifować. Bierzemy płaską powierzchnię, w tym przypadku biurko, i ładnie fazujemy. Finalnie i tak będziemy musieli dopasować potem rozmiar płytki do powierzchni płytki. Być może będziemy musieli ją skrócić, przyciąć. To będzie można wtedy zrobić w ten sposób. Ale to po wytrawieniu, kiedy będzie już wiadomo, w jakim miejscu ta płytka się znajduje. Odkładam 80. Jeszcze sprawdźmy tylko te krawędzie. Najlepiej zrobić to organoleptycznie, czyli palcem. Biorę pojemnik z wodą, żeby nie chodzić po prostu do zlewu. Normalnie robię to w kotłowni. Zaraz tutaj za winklem jest kotłownia, gdzie tam mam zlew, w którym mogę po prostu szlifować. Ale chciałbym, żebyście zobaczyli, jak to robię. Mam tutaj naczynie, w którym mam wodę. Widzimy, ta płytka jest taka zoksydowana, ta powierzchnia nie jest taka ładna. Bierzemy ten papier wodny i okrężnymi ruchami szlifujemy płytkę. Szlifujemy powierzchnię. Skupiamy się głównie również na tych krawędziach. To jest istotne. To zobaczycie, że tutaj jak szlifujemy, widać, o zobaczcie, tu widać wyraźnie, nie wiem, czy to będzie widać na tym filmie, ale tutaj właśnie widać tam krawędź jest, to jest bardzo newralgiczny punkt. Ok. Wycieramy tą wodę. Świetnie. Odkładam naczynie z wodą, nie będzie mi już teraz potrzebne, ale będą potrzebne ręczniki papierowe, które sobie tu przygotowałem, ponieważ powierzchnia płytki jest mokra, ale ona również, przecież ją przed chwilą dotykałem palcami, może być zanieczyszczona tłuszczami. Przecież pot zawiera różne związki chemiczne, które mogą również spowodować, że w pewnych miejscach ta płytka mogłaby się po prostu nie wytrawić. Dlatego wezmę izopropanol i wyczyszczę, odtłuszczę tą powierzchnię. Troszkę izopropanolu i odtłuszczam płytkę.
Tu mam jeszcze jedną płytkę, ponieważ miałem przed chwilą faila. Nie włączyłem sobie jednej z kamer i już raz jedną taką płytkę szlifowałem. Ta cała procedura się odbyła. Będą wytrawione dwie, na pewno się nam przydadzą już niedługo, zobaczcie. Mam dwie płytki odtłuszczone. Teraz musimy zostawić je na chwilę, aby po prostu aby odparował izopropanol, a w tym czasie nagrzeje się żelazko. No więc robimy krótką przerwę. Ok, żelazko się już nagrzało. Możemy działać dalej. Biorę wzór płytki. Widzimy ją tutaj. Mam wydrukowany wzór płytki. Przymierzam płytkę do wzoru. Chwytam go tak, żeby się nam tutaj spasowało ładnie. I odwracam płytkę do góry. O, w ten sposób. I teraz żelazko. Będzie nam w końcu potrzebne żelazko. Proszę bardzo. Nie prasuję ja koszuli, tylko dociskam. Dociskam do powierzchni płytki. Niektórzy prasują, ja wolę dociskać. To jest moja sprawdzona metoda. Mocno, tyle ile się da, żebyśmy tutaj nie mieli problemów potem z nieprzyprasowanym tonerem. Ile się da. Temperatura maksymalna. Pamiętajcie, że żelazko ma na dole dziurki i one mogą spowodować, że w niektórych miejscach się to nie przeprasuje, dlatego trzeba je przestawiać. Mówiłem, że to naczynie z wodą będzie niepotrzebne. Będzie potrzebne, bo teraz wrzucimy tą płytkę do tego naczynia po to, żeby ona się tam po prostu odmoczyła. Żeby się odmoczył papier. O, zobaczcie, jak pięknie widać, jak papier zaczyna brązowieć. To jest tak zwana erozja celulozy, czyli temperatura jest dużo wyższa niż 105 stopni Celsjusza. Wtedy rozpadają się łańcuchy celulozy i to oznacza, że temperatura jest bardzo wysoka. Nie można przesadzić, bo jak się za bardzo przyprasuje, to potem też nie jest dobrze, bo się może po prostu ścieżka wręcz rozpłynąć i tam, gdzie mieliśmy tę przerwę pomiędzy masą a ścieżką, to może po prostu ulec zlaniu się ze sobą i te wszystkie nasze zabiegi projektowania płytek wezmą w łeb. Wrzucam płytkę do wody.
I teraz znowu będzie przerwa, bo musimy poczekać jakieś 10 minut, 10-15 minut, zanim ta warstwa papieru się tak rozmoczy, żebym mógł ją oderwać. Toner powinien zostać na powierzchni. No więc kolejna przerwa. Ok, minęło kilkanaście minut. Zobaczmy, co się stało w naszym naczyniu, w którym są płytki. Pomalutku odrywam. Można to robić w wodzie. Piękna płytka, zobaczcie. Tutaj troszkę nam się odparzyło. To się dorysuje najwyżej pisakiem. Zobaczymy, co z tej będzie. Widzicie, mam dwie płytki, ponieważ niestety, ale czasami pojawiają się problemy przy trawieniu. Ta jest dużo lepsza. Pięknie, to do hasioka. No ładnie, wyszło super. Zobaczmy. Płyteczka. Tak będzie wyglądała płytka. O, mój znak się tu nie wytrawił. Nie wytrawiło się laboratorium SQ9JJX. No i co teraz? Dobra, zostawimy już tak. Trudno, jakoś to przeżyję. Teraz przyszedł moment, żeby to po prostu w końcu wytrawić. Kolejny etap to będzie właśnie trawienie płytki. Ale tutaj musimy zastosować już sprzęt ochronny, dlatego teraz będzie kolejna przerwa. Teraz będziemy wykorzystywali materiały niebezpieczne, dlatego sprzęt ochronny jest podstawą. Wykorzystamy dzisiaj do trawienia płytek chlorek żelaza. Jest to materiał niebezpieczny, ponieważ w wyniku hydrolizy, czyli reakcji z wodą, powstaje m.in. kwas solny w tej substancji. To jest takie tak naprawdę źródło kwasu solnego, które wykorzystujemy do trawienia płytek. To właśnie kwas solny wytrawia płytki drukowane. I kwas solny jest naprawdę niebezpieczną substancją. Nawet takie małe ilości, jak powstają tutaj w wyniku hydrolizy chlorku żelaza z wodą, mogą spowodować obrażenia. Dlatego sprzęt ochronny jest podstawą. Dobra, nie będę już moralizował, wiecie o tym. Tu mam chlorek żelaza. Cały czas mi się myli. Chlorek żelaza. Letko go podgrzałem. Przelewam go do naczynia.
Taka brunatna ciecz widać. Brunatna ciecz to jest właśnie chlorek żelaza. I będziemy trawili teraz płytkę. Trawienie będzie trwało chwilę, więc spróbuję jakiś timelapse zrobić dla Was może. Z tego, żeby nie było. Ten odcinek będzie trwał pewnie z pół godziny, albo lepiej. Ruszając tą kuwetą powoduje, że po prostu przyspieszam reakcję chemiczną. Jak zauważyliście, operacja trawienia płytek przebiegła pomyślnie. Wszystko się udało. Nasza płytka jest gotowa. Wystarczy ją tylko zlutować i uruchomić nasz odbiornik. To zrobimy już w następnym odcinku, dlatego czuwajcie uważnie, ponieważ myślę, że on się też powinien pojawić niedługo. Na pewno szybciej niż ten. Na pewno zauważyliście w pewnym momencie podczas filmu operowałem dwoma płytkami. Był taki moment, kiedy były dwie. Dlaczego dwie? Ponieważ w momencie, kiedy trawię płytki, może się okazać, że czasami się coś źle przyprasuje i trzeba to jeszcze powtórzyć. Dlatego czasami się zdarza, że pomimo tego, że przyprasujemy toner, gdzieś tutaj ten toner odpadnie albo nie przyprasuje się tak jak trzeba, dlatego trzeba operację powtórzyć. Wtedy szlifujemy papierem ściernym płytkę i przeprowadzamy tą operację jeszcze raz. Dlatego przygotowałem się na taką ewentualność, tylko że miałem szczęście i udało mi się to zrobić za pierwszym razem. Przez przypadek zupełnie powstały dwie płytki. Dlatego jedna z tych płytek zostaje u mnie i ją będę już w przyszłym odcinku lutował i odkładam ją tu na stolik, a druga z tych płytek powędruje do kogoś z Was. Ale żeby nie było tak łatwo, zorganizujemy konkurs. Będzie trzeba odpowiedzieć na trzy pytania. Odpowiedzi chciałbym, żebyście zamieścili na dole pod filmem. Spośród pierwszych 10 odpowiedzi wyłonię zwycięzcę. Będą trzy pytania. Pierwsze pytanie brzmi następująco. Jakie zakresy prefiksów znaków amatorskich przydzielono Polsce przez ITU? Drugie pytanie. Proszę wymienić, jaki układ scalony jest sercem naszego odbiornika na pasmo 80 metrów z bezpośrednią przemianą częstotliwości. Mam na myśli ten, w którym jest mieszacz. Trzecie pytanie będzie takie bardziej może Nie do końca pytanie, które dotyczy tematyki. Napisz, dlaczego to akurat Ty będziesz zwycięzcą konkursu. Dlaczego akurat Tobie powinien wysłać tą płytkę? Myślę, że to trzecie pytanie będzie dość takie, będzie trzeba się tu wykazać kreatywnością. Pozwólcie, że zwycięzcę wyłonię w taki sposób uznaniowy. To ja będę decydował o tym, czyja odpowiedź, już pewnie głównie na to trzecie pytanie, podoba mi się najbardziej. Zatem zachęcam Was do odpowiedzi. Jak zauważyliście, każdy może wziąć udział w tym konkursie, ale zapewne moi subskrybenci dowiedzą się o nim pierwsi, więc to ktoś z nich będzie tym zwycięzcą. To już wszystko, co przygotowałem na dzisiaj. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem i że te informacje, które Wam pokazałem, są dla Was przydatne. Zachęcam Was do oglądnięcia innych moich filmów na moim kanale. Natomiast teraz już pożegnam się z Wami krótkofalowskim 73 i zapraszam Was ponownie do oglądania następnego filmu, w którym będziemy lutowali płytki drukowane. Trzymajcie się, 73 i do usłyszenia.